Witam. Orzemy pod rzepak. Proszę zobaczyć. Stalizny. Dlatego, że tu był 4 dni. Kurczę. W sobotę był koszony bobik. I dlatego stalizny, bo nie ma sensu robić uprawówki. Czyli orka 4 dni po skoszeniu, czy 5 dni. A tematem dzisiejszego odcinka są, proszę Państwa, dłuta. I pytanie, mamy dwa rodzaje dłut zamontowanych. Jedne są oryginalne, Made in Poland, a drugie są Made in Poland, ale prawdopodobnie gdzieś tam od Chińczyka, od Hindusa albo gdzieś tam z importu. Tylko logo jest polskie. Drogę orzemy, przejeżdżamy. A tu orzemy po pszenicy, ponieważ pszenica skoszona już dawno, ale słoma zebrana w środę, w czwartek. I nie było możliwości zrobić podorywki gruberem lub pługiem. Świeży ślad to 3 przejazdy pługiem, 9 metrów, bo 3 metry przejazd zajmuje.
No jak widać, resory trzeszczą, jak kamienie są. Ale to prawdopodobnie Roxy je wybija do góry. Te kamienie wysadza, jak głęboszuje pole. Majster uczy się orać. Pierwszy dzień dzisiaj poważnej orki, bo wczoraj chłopaki orali. Na zmiany oraliśmy. Orzemy. Bo już pod rzepaczek setka zaorana. I teraz zaraz skończy się ściernisko po pszenicy. Tu była kukurydza w tamtym roku. To, co kombajn pomłócił, to rozłożone, a to, co zwierzyna poniszczyła, te grube łodygi, badyle, to jeszcze nie rozłożyły się. Słabo Roxy działa. Ale rzepaczek będzie miał dobre żarcie, bo gnije to wszystko. Pico kolo. Teraz właśnie wjeżdżamy na pole po grochu jadalnym. Proszę zobaczyć. Worujemy groch jadalny, skoszony. Cała próchnica po grochu, to było ścięte w sieczkę. Ładnie się woruje. Herbapolik poschodził. Jest elegancko. Ścinacze robią dobrą robotę. Przedłużenia, zobaczcie, też ładnie rozsypują. I bezpośrednio pod agregat uprawowo-siewny pole uszykowane. Tu akurat jest słabsza ziemia, w tym miejscu to możemy piąta klasa. Tylko taka piąta, ale tłustowata. Taki piasek, że jak deszcz popada, to klei się.
Także podpiszemy. Dobra. Wysiądę specjalnie. Coś wam pokażę. Na luzik. I zobaczcie. Tu mamy dłuta. Na razie nie będę mówił z jakiej firmy, tylko zobaczcie. To jest dłuto. Dzisiaj jest zmienione. Tak wygląda początek oryginał, a tak po zdarciu wygląda. Koniec. I z grubości proszę zobaczyć, jak ono schodzi. A z drugiej strony mamy dłuto. O, czekajcie, gdzie czyściłem? Tamte. A z tej strony mamy dłuto. Zobaczcie. Z drugiej firmy. To zobaczcie, jak wygląda. To jest przód dłuta dzisiaj świeży założony. Frontowy. Zdziera się z szerokości i z grubości. Zobaczcie, jak śruby wystają. A na tym dłucie zobaczcie, jak wygląda. Jeszcze można orać i będziemy na tej stronie jeszcze podorzemy później. Jak będą lemiesze krótsze końcówki miały, bo to na nowym lemieszu jest. I tu jest dłuto silnie reklamowane przez, jak ja to nazywam po amerykańsku, Celebration, po polsku agrożebraki. I zobaczcie, to jest dłuto Made in Poland, ale produkowane przez Chińczyka lub tam przez kogoś. To jest dłuto czerwone z firmy, reklamować czy nie, ale powiem. Pamiętacie, kiedyś w samochodzie wiozłem ich z 50 sztuk. I co? Zobaczcie, jaka różnica jest. Łyse na końcu, zdziera się szybko. Nie trzyma szerokości cały czas i z grubości, tylko leci dużo szybciej.
Słynne czerwone dłuta. Czyli Made in Poland Waryński, ale ciekawe gdzie robione. To jest dla mnie bubel. Ostatni raz kupione 50 lewych, 50 prawych. Więcej ich nie kupimy. A to są dłuta polskie, w Polsce produkowane. Z szyny kolejowej. I zobaczcie, tego samego dnia zakładane. Jaka różnica jest. Śruby jak wystają. Tam trzeba było nowe śruby założyć, a tu na starych śrubach jeszcze można jest przełożyć. Po czym rozpoznać te dłuto u nich? Te szyny kolejowej to jest takie siwe, jak widać. Nie żadne malowane, naturalne, tak resor. I to jest od Stankiewicza. Lemierz też jest od nich. Jak jest lemierz założony inny, to ten lemierz jest go tyle, a i z innej firmy jest prawie łysy. Z tych, nie mówię oryginal Kverneland, ale nie ma różnicy. Tu jest Hardox, nie wiem, 500 albo 600 brany od nich. I powiem, że lemiesze bardzo dobre, równo idą i najwolniej się zdzierają. I dłuta tak samo. Dłuta nie trzeba brać tych z Hardoxu, wystarczą te szyny kolejowe, takie zwykłe kute, jak lemiesze zwykłe kute wygląd mają. I pozdrawiam. Do następnego odcineczka. I to jest orka. Tu mamy piersi naspawane, założone. Zobaczymy, ile wytrzymają. W tamtym roku zakładaliśmy. Pozdrawiam. Zapraszam do następnego odcinka.